Siemaneczko, jesteśmy już po procesie podania. Zaraz Wam pokażemy, jak to wygląda. I co kolejnego poleci na redliny ciekawego. Proszę, tutaj mamy właśnie polane redlinki całą miksturą Panoramixa. <laughs> Jest tutaj nawilgocone, można zobaczyć, jeszcze jest węgiel tutaj, karbomat na 75 metrów rzędu 3 metry, przepraszam, 4 metry sześcienne na jednego takiego rządka. I teraz idziemy zobaczyć, co kolejnego pięknego zostanie tutaj przed posadzeniem podane. Kochani, zostanie podany obornik, ale nie taki, nie świeży, lecz przefermentowany z długiej fermentacji. Taki, kochani, to właściwie ciężko nazwać to obornikiem, ponieważ to jest, o, zrobił nam się torf, kochani. Taki gnój to jest majątek, taki obornik bydlęcy. To jest po prostu bomba dla roślin. Naprawdę, jeśli ktoś potrafi zrobić coś takiego i podać pod jakiekolwiek roślinki, to jest magia. Zaraz wam zobaczę, co jest, pokażę, co jest w środku. Wiem, film będzie dłuższy, ale naprawdę jest tego wart. Popatrzcie, kochani, muszę wam to pokazać, ile tutaj mamy życia w środku. No, przyjrzyjcie się. To wszystko to nie jest praktycznie obornik zwykły, tylko torf, bomba życia. <laughs> Kochani, przejdziemy dalej, żeby nie było, że tylko w jednym miejscu wam to przedstawię. Tu mamy jedną, a tutaj dalej mamy drugą. Popatrzcie, ile tu mamy. O, dżdżowniczki wszędzie. Pewnie na kamerze będzie ciężko to, na telefonie będzie ciężko to po prostu wam tutaj przedstawić. Ale uwierzcie, że tu jest pełno, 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 pełno życia. O, o, tutaj. Także kolejne tutaj akcje już niebawem.